Przypatrując się, z jakimi trudnościami spotykał się Jan Nitsch-Leopolita przy wydaniu swojej Biblii i to, że musiał to wydrukować w Niemczech, że nie dostał w Polsce imprimatur na drukowanie tego, był świadomy po prostu tych wszystkich przeszkód, ale też zrobił niesamowitą pracę. On miłował język polski, ukochał język polski i wycisnął z niego, że tak powiem, wszystko, co tylko było możliwe. Jego pracę można przyrównać do tej pracy, która została wykonana przy Biblii Króla Jakuba i pracy, która została wykonana przez Tyndale'a. W wielu wypadkach z tych angielskich i tych wszystkich innych tłumaczeń, które do tej pory żeśmy zobaczyli, oni wszyscy mogli korzystać. To wszystko już było wydrukowane, to wszystko już było dostępne. Więc nagle mieli możliwość sięgnięcia do źródeł i posiłkowania się pracą innych ludzi, którzy już pewne drzwi pootwierali. Jeżeli chodzi o protestanckie przekłady, to tak samo te przekłady rozwijały się. Na przykład Biblię Brzeską zastąpiła Biblia Gdańska i to było kieszonkowe wydanie. Można zobaczyć, jak wygląda kieszonkowe wydanie z XVII wieku.
Dużą kieszeń.
Każda Biblia doczekała się później wielu wznowień. Biblia Jakuba Wujka do 1965 roku była czytana w naszych kościołach i to ona miała imprimatur. Ją zastąpiła Biblia Tysiąclecia, która doczekała się pięciu kolejnych wydań, teraz nad szóstym pracuje. Biblia Brzeska, czyli protestanckie wydanie, znowu miało wiele swoich uwspółcześnień i ostatnie z zeszłego roku jest tak napisane, że jak ten, który tłumaczył, musiał użyć słowa, którego nie ma w oryginale, to napisał go kursywą, żeby czytający wiedział, że tego słowa nie ma w źródłowym tekście. I dzięki temu, czytając, nagle my widzimy, jak pracował nad tekstem translator, ten człowiek, który to tłumaczył. Jak ciężko mu było pewne rzeczy przetłumaczyć. Ja mogę dać taki przykład. Spróbujcie na język angielski Państwo przetłumaczyć słowo załatwiłem. Po tygodniu przyjdę, dalej będziecie w tym samym miejscu. Nie da się polskiego słowa załatwiłem przetłumaczyć na angielski, bo za każdym razem będziemy inne treści próbowali sprzedać czytającemu. Najczęściej jest I do it, ja zrobiłem, no ale ja zrobiłem to nie jest załatwiłem. Załatwiłem sobie paszport. No nie mogę powiedzieć, zrobiłem sobie paszport. No, ale załatwiłem znaczy, że mam taką możliwość i z niej skorzystałem. Ale patrzcie, musiałem zbudować całe zdanie, <laughs> żeby wytłumaczyć, o co mi chodzi. Tak samo w angielskim. Trzeba budować całe zdania, żeby pokazać myśl źródłową. Z hebrajskim dokładnie też tak jest. Każdy tłumacz szedł albo w jednym, albo w drugim kierunku. Albo tłumaczył w kierunku poetyckim, żeby oddać piękno języka, ale kosztem formy gramatycznej, która wymagałaby, żeby to tłumaczenie było słowo w słowo. No a jeżeli zrobimy słowo w słowo, to ten język po prostu będzie taki koślawy i no nie będzie brzmiał. Na przykład gramatyka języka greckiego i śląski język są bardzo podobne. Ja po śląsku, jako Ślązak mogę powiedzieć, a oni tam szli, bo my tam byli. No tylko kto to zrozumie, nie? Muszę to przetłumaczyć na język literacki. A my tam poszliśmy, ponieważ oni na nas czekali.
Ślązak zrozumie, Grek też by zrozumiał, ale trzeba to przetłumaczyć. I dlatego jak mamy teksty, które są tłumaczone, to jedne z nich idą właśnie w kierunku dosłowności i to cenią sobie na przykład lingwiści. Jest taki przykład Szymona Budnego, który cenią na przykład Żydzi, XVI-wieczny przykład, i uważają, że to jest najlepsze polskie tłumaczenie. I nie ma lepszego. Czemu? Bo szedł w kierunku właśnie słowo za słowo. Ale jeżeli chcemy zrozumieć od razu myśl, no to pójdziemy w kierunku właśnie tym, który my dzisiaj nazywamy parafrazą, czyli żeby uchwycić myśl autora, a nie głowić się nad liczeniem słów, a czasami nawet głosek. Dzięki temu można powiedzieć, że doszliśmy do takiego momentu, że każde pokolenie ma swój własny przekład. I na przykład mamy też przekłady na języki, które są dialektami. Tu na przykład, jak chciałbym komuś powiedzieć, że chodź bracie, wyciągnę ci źdźbło z oka twego, to tu piszę, pójdź synek, wyciągnę ci szpliter z twojego ślepia. No, możecie się Państwo śmiać, ale są też przekłady, które są dla młodzieży. To są tak zwane przekłady w slangu. To jest dopiero nóż w serce dla literata. Jak tu przychodzą panie ze swoimi klasami, a chłopaki to dorwą, a tam na przykład pisze, jak samarytańska laska idzie do studni, patrzy, a tam glebnął sobie Jezus przy niej i ona mu zadała pytanie, czy by se czego nie chlapnął, no to ona po prostu łapie się za głowę, zatykają uszy, a młodzi mówią, ty kolo, dawaj dalej, nie, to jest fajne. Czemu? No bo oni się nagle ożywili, bo zrozumieli, co się do nich mówi, nie? Bo to jest ich język. To jest akurat to, co oni chcą słuchać. Jak Jezus mówi, zaprawdę, zaprawdę powiadam ci, to tam jest napisane, bez ściemy ci nawijam. I oni się nagle ożywiają, tak? Mówią, o co chodzi? Skąd masz takie coś? Co to jest? Słuchajcie, i siadają i Ewangelię Jana są w stanie przeczytać całą. Normalnie byście ich koniami do tego nie zaciągnęli, nie? Moglibyście pejczem ich lać i nie przeczytają, nie? A tak przeczytają całą i wiecie, co potem robią? Biorą literacką wersję i sprawdzają, czy dobrze zrozumieli. Słuchajcie, to jest fenomen. Jak człowiek rozumie, co czyta, to dzieją się z nim cuda. I to jest ważne, aby czytać po prostu Pismo ze zrozumieniem. No i teraz doszliśmy do takich czasów, kiedy tak naprawdę mamy wszystkie teksty w zasięgu ręki. Wszystko mamy wydrukowane. Każde znaleziska mamy udokumentowane i udostępnione. Dzisiaj się już nikt nie kłóci o to, czy Biblia dotarła do naszych czasów zmieniona, czy nie. Jest tyle tysięcy po prostu fragmentów, które ze sobą porównano, że już przestali się kłócić. Wiecie, o co się teraz kłócą? O kropki i przecinki. A tych nie ma w oryginałach. I nigdy ich tam nie było. I podam taki przykład. Jezus wisi na krzyżu.
I mówi do złoczyńcy: zaprawdę powiadam ci dziś, będziesz ze mną w raju. I w zależności, gdzie wstawię przecinek, to mogę zmienić sens. Bo mogę powiedzieć tak: zaprawdę powiadam ci, przecinek, dziś będziesz ze mną w raju. Ale mogę też tak powiedzieć: zaprawdę powiadam ci dziś, przecinek, będziesz ze mną w raju. No i nagle się dzielą na dwie grupy. Jeden mówi, ja idę dzisiaj, a ten drugi mówi, a to ja jeszcze poczekam. I się dwie frakcje stworzyły, przecinek ich podzielił. I słuchajcie, do dzisiaj się leją naprawdę o przecinki. Inny przykład. Wszystkiego doświadczajcie, a tego, co dobre, się trzymajcie. No to powiecie, no to jesteśmy chrześcijanami. Ja tak właśnie robię. Wszystkiego doświadczam, a potem wybieram to, co dobre. I to czyni mnie chrześcijaninem. Ale co, jak wstawię przecinek? Wszystkiego doświadczajcie, co dobre, przecinek. Tego się trzymajcie. To mi powiecie, ho, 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 nie narzucę. Nagle się okazuje, że przecinek nas może po prostu poróżnić, nie? Więc powiedzcie mi, jak starożytni to robili, że oni się w tym umieli wyrozumieć. Po pierwsze, nikt tekstu nie miał przed oczami. Był jeden, który czytał, albo znał tekst na pamięć i go po prostu recytował. Jak Jezus mówił do tłumów, to ja się zawsze zastanawiałem, 3000 ludzi siadało i on im opowiadał przypowieści, nie? I oni szli do domu i to pamiętali. Dla mnie to było niemożliwe, nie? Jak to jest w ogóle możliwe? Jak to jest zapisane? To jest tak zapisane, że wszystko, co tam jest powiedziane, jest powiedziane dwa razy. Ja poproszę, żeby pani podtrzymała. Mniej więcej tak. Mój ojciec do mnie mówił tak. Synek, mam dwie ręce, wybierz się, z której chcesz dostać. I od razu wiedziałem, o co chodzi. Nigdy nie miałem żadnych wątpliwości. Albo jak mi mówił tak. Dwa razy ci powtórzyłem, trzeci raz ci już nie powiem. I nagle też wiedziałem, o co chodzi. I wszyscy rozumiemy. I знаcie, w jakim kraju byśmy nie wylądowali i zastosowali tą bardzo prostą metodę, <laughs> ona zawsze działa. I okazuje się, że w Biblii też. Wszystko, co tam jest powiedziane dwa razy, usłyszałeś coś dwa razy, to znaczy, że to jest ważne. Jak Jezus mówił, zaprawdę, zaprawdę powiadam wam, to wszyscy się obracali. Czemu? Bo powiedział dwa razy. To był po prostu jak sygnał, jakby wziął megafon, nie? Albo kto ma uszy do słuchania, niechaj słucha. No ludzie, no co mam brzuchem słuchać? Wiadomo, że uchem, nie? Po co to mówi? No właśnie po to, bo powiedział dwa razy, więc wszyscy wiedzieli, że teraz będzie ważne. Druga rzecz. Starożytni umieli rymować myśli. My umiemy rymować tylko słowa. Jak ja powiem mowa trawa, to wy wiecie, że zrymowałem. Ale jak zrymować myśl? Jak ja powiem góra, dół, niebo, ziemia, cztery słowa powiedziałem, to my usłyszeliśmy cztery słowa, ale starożytny by usłyszał tak, góra, niebo. To jest ta sama myśl, tylko innymi słowami. Dół, ziemia. Czyli dwie myśli, chociaż cztery słowa. Po śląsku to jest tak, to jest ta sama baba, ale w innej piecce.
Czyli ta sama myśl, ale ubrana w zupełnie inne słowo. Dwa razy coś powtórzone, to jest jeden znak. Druga rzecz, zestawione kontrasty. Jeżeli jest powiedziane, że jest kobieta i mężczyzna, to to nie jest przypadek, że one są zestawione razem. Zgodzą się panie, że nie ma nic bardziej różnego niż kobieta i mężczyzna, nie? No tak. Wiedziałem, że się pani zgodzą. I do tego, jak powie mały chłopiec i dziadek, to to nie jest jego dziadek. Chodzi o to, że jest młody, stary. To jest kontrast. Jak słyszymy północ, południe, wschód, zachód, góra, dół, niebo, ziemia, blisko, daleko, to to wszystko jest sygnał, że się zaczyna robić przestrzennie i ten tekst nam pokazuje swoje granice odtąd dotąd. I teraz, drodzy Państwo, weźmy sobie Biblię Tysiąclecia. Nie wiem, czy ją gdzieś tutaj znajdziemy, a jak nie, to będę musiał z pamięci. 15 rozdział. To jest ostatni rozdział, który jest jako całość czytany jeszcze w naszych szkołach. I tam są trzy przypowieści o miłosierdziu. Przypowieść o zaginionej owcy, przypowieść o zaginionej drachmie i przypowieść o synu marnotrawnym. Tylko tych czterech zdań, które teraz wypowiedziałem, w oryginałach nie znajdziecie i nigdy ich tam nie było. Ktoś to po prostu dopisał, kiedy dzielił Biblię na rozdziały i na wersety. Nie ma słowa, że trzy przypowieści o miłosierdziu, przypowieść o zaginionej owcy, przypowieść o zaginionej drachmie i przypowieść o synu marnotrawnym. W Bibliach mamy to wytłuszczone grubymi literami i to są nazwy perykop i tego nie ma w oryginałach. Więc co mamy? Mamy płynny tekst, który mówi coś takiego. Jezus chodzi z tłumami, a za nim chodzą faryzeusze i kłapią dziobami i mówią, ty patrz, z kim on chodzi, z grzesznikami i celnikami, jeszcze z nimi siada i jada. Jezus, jak to usłyszał, to się do nich obrócił i w greckim tekście pisze i opowiedział im przypowieść, liczba pojedyncza. To już mamy pierwszą podpowiedź, w której ręce, nie? I mówi tak, który z was, jeżeli by miał 100 owiec, a jedna by mu zginęła, to nie zostawi 99 na pustyni i nie będzie szukał tej jednej tak długo, aż znajdzie. A jak znajdzie, to ją przyprowadzi i powie, radujcie się, bo moja owca była zginiona, a się odnalazła. I żeby nie było, że to jest instrukcja dla hodowców owiec, to jest puenta. Większa radość w niebie z jednego grzesznika, który się nawrócił, niż z 99, którzy nie potrzebują nawrócenia. I słuchajcie, na bank tu jest koniec czytania, idzie do góry palec, czy księdza, czy profesora, czy pastora. Który z was już tak kiedyś się nie oddalił od stada? No i widzę, że wszyscy kręcą młynka, nie? Same recydywy. Jezus tego nie robi. Co robi Jezus? Mówi do dziewczyn, a która z was, jeżeli by miała w swoim ręku 10 pieniążków i zgubi jeden w domu, to nie wysprząta całego tak długo, aż znajdzie. A jak znajdzie, to sprasza wszystkie swoje psipsiłki i mówi, chodźcie, radujcie się, bo moje 5 groszy znalazłam, bo drachma to takie nasze 5 groszy, nie? Która z pań tak robi? Że jak 5 groszy straci w domu, to wysprząta cały dom i potem jeszcze wszystkie sąsiadki sprasza.
Ale co my słyszymy? Za chwilę tą samą puentę. Że większa radość w niebie z jednego niż z dziewięciu, którzy nie potrzebują. Ale cośmy słyszeli? Który z was, która z was? Zaimki osobowe, zestawienie mężczyzna, kobieta. Tylko inaczej powiedziane. Owca zginęła gdzieś daleko, a drachma zgubiła się we własnym domu. Czyli gdzie? Czyli gdzie? Blisko. Daleko, blisko. Mężczyzna, kobieta. Tu i tu zgubione, tu i tu znalezione. Puenta, większa radość w niebie niż na ziemi. I nagle z dwóch przypowieści nam się zrobiła jedna. No i to jest ta jedna ręka, z której możemy dostać, a teraz druga. Było sobie dwóch braci. Młodszy przychodzi do ojca, mówi, oddawaj połowę majątku, co mi się należy. Ojciec podzielił i dał, a młody wziął. I jak wziął, tak poszedł w długą i wszystko przeputał. Jak to młody? Jak już wszystko przeputał, nie miał co jeść, to zaczął wyżerać omłot świniom. No to mu przestali dawać, no bo wyżerał, nie? No to mówi, to ja tu z głodu zginę, wracam do ojca, najmę się jako jego pracownik, bo tam pracownicy mają lepiej niż ja w tej chwili. I mówi tak, i powiem ojcu, ojcze, zgrzeszyłem przeciwko niebu i przeciwko tobie, nie jestem godny nazywać się twoim synem, najmij mnie na jednego z twoich pracowników. No i idzie. Jak dochodzi do tego domu, ojciec go zauważył, wybiegł mu na spotkanie, no i rzeczywiście ten mu to mówi, nie? Ojcze, nie jestem godny nazywać się twoim synem, zgrzeszyłem przeciwko niebu i przeciwko tobie, najmij mnie. A on mu płaszcz na ramiona, sandały na nogi kazał, pierścień na rękę i tuczne ciele kazał ubić, wystawić przyjęcie, bo jego syn był umarły, a ożył, był zaginiony, a się odnalazł. I co on cytuje? Z przypowieści o zaginionej owcy. I nagle nam się to wszystko zaczyna składać w jedną całość. I na to wchodzi starszy, który został w domu, nie? Ale my już znamy historię, że tam w domu też coś było, nie? I zaczyna nam to wszystko klikać. I ten starszy mówi, to ja u ciebie garuję od rana do wieczora, a on tam z babami wszystko przehulał, a ty ziemu przyjęcie wystawił. A mnie nawet z kolegami nie dałeś pogrillować koziołka. Ja tak specjalnie parafrazuję. A ojciec odpowiada, synu, co moje zawsze było twoje, ale należało się radować, że ten twój brat jest umarły, a ożył, że był zaginiony, a się odnalazł. I nagle z trzech przypowieści nam się zrobiła jedna, którą Jezus mówi do faryzeuszy, tych, którzy uważali, że są w domu ojca, nie są zginieni, nie? A tu się okazuje, że można się w własnym domu też stracić. Można się stracić gdzieś w świecie, ale można też się zgubić we własnym domu. No i tak opowiedzianej historii Państwo już nigdy nie zapomnicie. To jest bonus. Znacie na pamięć 15 rozdział Ewangelii Łukasza. Jak jutro rano was obudzą i każą opowiedzieć, to go opowiecie. Tego się nie da zapomnieć. I słuchajcie, cały Nowy Testament jest tak napisany i cały Stary. Tylko że my o tym nie wiemy, bo nikt nam nie powiedział. A tak Żydzi uczą na pamięć całej Biblii swoje dzieci. Tak to funkcjonuje od wieków. Bo to jest nie taka metoda nauczania słowo w słowo, ale przypominania sobie wszystkiego. Ty niczego nie musisz pamiętać, ale wszystko jesteś w stanie sobie przypomnieć, bo to jest powiązane ze sobą przez zestawione, skontrastowane obrazy. Czarne, białe, góra, dół, mężczyzna, kobieta, blisko, daleko. Masz, daj.